Karolina Brodzka, witam i zapraszam na wiadomości kulturalne. Mamy środek czerwca, więc sezon festiwali i pikników już prawie w pełni. I tak rozpoczynamy właśnie od zaproszenia na piknik Towarzystwa Przyjaciół Krakowa.
Chciałem bardzo serdecznie zaprosić na kolejny piknik Towarzystwa Przyjaciół Krakowa. Co prawda w tej chwili jakieś krople nam padają na głowę, ale ja już jestem przygotowany na pełne słońce w tę następną niedzielę, 19 czerwca. Spotykamy się w Schiller Parku na Cumberland i Irving Park na polanie 11. Będzie mnóstwo atrakcji, zwłaszcza dla dzieci, no bo jest Dzień Ojca, to pewnie tatusiowie przyprowadzą swoje pociechy. Będziemy mieli na przykład wyścigi rowerowe na żużlu. Ja tutaj sobie pomogę troszeczkę. You Can Dance, czyli taniec dla dzieci, mecz piłkarski, żużel na rowerach, jumping balonowy. Będzie dwa takie ogromne będą jumpingi, czyli dzieci to strasznie lubią fikać koziołki w powietrzu. Natomiast dla dorosłych, no jak zwykle kuchnia, będziemy mieli stoiska, kiełbaski, krupnioki, co komu tylko się będzie podobało. Smażalnia ryb do nas przyjeżdża. I jeszcze mamy dwie kuchnie polowe. Jedna z restauracji Lutnia, a drugą przyprowadzi, żebym się nie pomylił, 12. Pułk Ułanów i mają słynną grochówkę, tutaj już słynna wśród Polonii, także tamta grochówka również będzie. Zaczynamy tradycyjnie o godzinie 11, będzie msza święta, no i później zaczynamy się już bawić. Do tańca gra nasz wspaniały zespół Małgosia i Firebeat, już sprawdzony na wielu imprezach krakowskich. Także zapraszam, proszę nie zapomnieć o kapeluszach, okularach słonecznych, kremach i widzimy się w Schiller Parku już w niedzielę od godziny 11 aż do zachodu słońca. Zapraszamy na bal ze smokiem i z lajkonikiem.
Pozostajemy w klimacie zabawy w plenerze, bo kolejnym zaproszeniem, jakie mamy dla Państwa, jest piknik wędkarski. W związku z Dniem Ojca Alpamanti Ford organizuje wyprawę na ryby dla ojców i dzieci. W najbliższą niedzielę od 11 w Bassy Woods przy Grove 22 w Elk Grove Village rozpocznie się ta zabawa. Jak zapowiadają organizatorzy, wszyscy znajdą coś dla siebie, zawody wędkarskie z atrakcyjnymi nagrodami oraz możliwość zdobycia licencji. To wszystko już w niedzielę. Więcej informacji pod numerem telefonu 708 345 9300. Kolejnym wydarzeniem wartym uwagi jest największy polonijny festiwal na świecie, czyli Polish Fest w Milwaukee. Tam przez 3 dni, piątek, sobotę i niedzielę, odbywać się będzie masę koncertów, konkursów i oczywiście nie zabraknie typowo polskich potraw i zimnego piwa. Wśród występów dla dzieci zobaczyć można będzie znany chicagowskim dzieciakom Rojek Band.
Hej dzieciaki, dzień dobry, witam Was Andrzej Rojek.
Czyli Rojek Band. Chciałbym Was zaprosić w tym roku do Milwaukee, na największy chyba, tak mi powiedziano, że chyba największy festiwal polonijny na świecie. Nie w Stanach Zjednoczonych, na świecie. Ja grałem tam w zeszłym roku, miałem tę przyjemność. Wspaniała zabawa, piątek, sobota, niedziela. Oczywiście ja gram na małej scenie dla dzieci z zespołem Rojek Band. Zapraszam Was oczywiście, no, wspaniała zabawa, jak kto już był na moich występach, więc wie, konkursy, zabawy, oczywiście nagrody wspaniałe. No, przeboje, dziób, dziób, zapraszamy na rowery, pierwsza klasa sięga do pasa. No i Afryka, którą migamy właśnie zawsze na scenie, śmieszny bardzo utwór. Zapraszam serdecznie. Także ja gram w piątek o 5 PM, w sobotę o 3, a festiwal trwa 3 dni. Zapraszam. Niesamowite atrakcje, między innymi kolejka, która przemieszcza się dookoła całego festiwalu. Coś wspaniałego. 5 albo 6 olbrzymich scen. Zapraszam serdecznie. Taś, taś, taś. Do zobaczenia.
Teraz z Milwaukee wracamy do Chicago, a tu 10. jubileuszowy przystanek Polskie Granie. Jak zwykle w Cafe Lura zabrzmią rockowe brzmienia i jak zwykle wszystkich fanów rocka czeka tam doskonała zabawa. O szczegółach opowie organizator Łukasz Widuliński.
Przystanek Polskie Granie już po raz 10 w tą sobotę w Cafe Lura. A niesamowite wydarzenie rock'n'rollowe, muzyczne, niesamowici muzycy, wokaliści, Aga Kirol, Ania Tarnowska, Damian Gałek, wszyscy, którzy przewinęli się przez Polonia Star. Są fantastyczni muzycy, Tomek Ciastko, gitara, Jacek Wątróbka, perkusja, Władek Kleban, klawisze, Łukasz Widuliński, gitara basowa. W tym składzie w najbliższą sobotę w Cafe Lura po raz 10. Słuchajcie, przybywajcie wcześniej, absolutnie przybywajcie wcześniej, bo wzorem poprzednich przystanków, doświadczeniem z tamtych przystanków wiem, że po prostu później brakuje miejsca. Także startujemy o 10, bądźcie punktualnie. Mam nadzieję, do zobaczenia w Cafe Lura o 10.
Dla melomanów kochających jazz mamy ciekawy event w centrum miasta. Jest to festiwal jazzowy, na którym wystąpi wiele gwiazd, a wśród nich Agnieszka Iwańska.
Z wielką przyjemnością chciałabym zaprosić Państwa na mój koncert w ramach Naperville Jazz Festival. W najbliższą sobotę o godzinie 6 wieczorem wystąpię z moim zespołem w amfiteatrze w centrum Naperville. Gwiazdą wieczoru będzie zespół Spyro Gyra. W tym roku festiwal poprowadzi Rick O'Dell, szef chicagowskiej stacji Smooth Jazz. Ogromnie się cieszę na ten koncert, tym bardziej, że w latach 90. na koncercie w Chicago przed Spyro Gyra wystąpiła Basia Trzetrzelewska. Tym razem mi przypadnie w udziale zagrać przed tym wspaniałym zespołem prezentującym gatunek fusion jazz. To dla mnie wielki zaszczyt. Zapraszam wszystkich Państwa w najbliższą sobotę o 6 wieczorem do amfiteatru w Downtown Naperville. Do zobaczenia.
Teraz coś dla koneserów sztuki współczesnej, czyli wystawa, która otwiera się już w piątek w galerii u Kamyszewa, czyli Unzipped. Patrycja Wierzba, która za chwilę przedstawi szczegóły tego wydarzenia, zgromadziła 14 polskich artystów, którzy prezentować będą swoje prace. Mieszanka stylów i koncepcji, rzeźba, malarstwo i fotografia to tylko część dzieł, które będzie można podziwiać już od piątku.
Serdecznie zapraszam wszystkich widzów i słuchaczy na otwarcie wystawy Unzipped, wystawy poświęconej polskiej sztuce współczesnej tworzonej w Stanach Zjednoczonych. Adres 1112 North Milwaukee Avenue w Chicago, galeria pod nazwą The Society for Arts. Zapraszam w swoim imieniu jako organizatora i kuratora wystawy, w imieniu właścicieli galerii Krzysztofa Kamyszewa i Ewy Kamyszew, jak również w imieniu wszystkich artystów uczestniczących w wystawie. Jest ich 14. Serdecznie zapraszam i do zobaczenia.
Na koniec dwa wydarzenia etniczne. Z przyjemnością chcemy przedstawić Państwu ciekawe wydarzenia innych niż nasza grup narodowościowych. Z pewnością znajdzie się wielu chętnych, którzy odwiedzą festiwale takie jak choćby Fiestas Puerto Ricas. Już w ten weekend w Humboldt Park przy 1400 North Sacramento Avenue w Chicago odbędzie się festiwal kultury portorykańskiej. Tam muzyka na żywo, typowe dla Puerto Rico przysmaki i oczywiście całe mnóstwo tańca, czyli salsa i merengue. Zapraszamy w piątek od 4 po południu, a w sobotę od 1. Ostatnią propozycją w tym tygodniu jest coś dla miłośników wina, makaronów, risotto i pizzy, czyli Fiesta Pasta Vino, oczywiście włoski festiwal kultury Italii. W Little Tuscany przy 2400 South Oakley Avenue w Chicago przez 3 dni będzie można skosztować smakołyków słonecznej Italii. Typowe włoskie potrawy, włoska muzyka i dużo, dużo słońca. Tak według organizatorów wyglądał będzie festiwal Pasta Vino. Zapraszamy serdecznie. Dziękuję dzisiaj za uwagę i do zobaczenia za tydzień.